Dzień dobry. Dzisiaj chcę z Wami pogadać o jednym e, jakże burzliwym temacie ostatniego weekendu. Mm, jedna z telewizji wypuściła na rynek kolejny tańczący program, gdzie gwiazdy tańczą z zawodowymi tancerzami. I tym razem w tej edycji mamy osobę nieco większą, Dominikę Gwit. E, jej historię pewnie wszyscy znacie. Najpierw była nieco większa, później mega schudła, była propagatorką zdrowego trybu życia, e, za, zarzucała cały świat informacjami, jaka to ona była nieszczęśliwa, będąc osobą e, otyłą. Mówiła, że jedzonko fit jest mega pyszne, później się roztyła, tłumaczyła, że źle się czuła, była, e, że tak powiem, więźniem własnej diety i własnego, własnych ograniczeń, które sobie w bardzo dużym stopniu nakładała. Pomijam to, gdzie miała, gdzie mówiła prawdę, gdzie jest e, racja. Ja wiem jedno, jest coś takiego jak pamięć ciała. Bardzo często wracamy do swojej poprzedniej wagi, a szczęście nie powinno być uzależnione od tego, jak wyglądamy, tylko te, od tego, jak mamy poukładane w głowie. To powinno być e, naszym wyznacznikiem szczęścia. Natomiast co takiego się wydarzyło? Mianowicie e, Dominika bardzo fajnie tańczy, e, bardzo ładnie się prezentuje na parkiecie i myślę, że nie jedna chuda dziewczyna mogłaby jej pozazdrościć e, ruchów, rytmu i wyczucia takiego w tańcu i prezencji. Natomiast pierwsza dama telewizji, czyli Beata Tyszkiewicz, e, nieco pojechała naszej Dominice, mianowicie mówiąc, że wygląda jak e, chyba jagodzianka. Przepraszam, będę cytowała tutaj e, nie, do, nie jeden do jednego, tak? E, tylko mniej więcej jak to wyglądało, że, wygl- że wygląda jak jagodzianka, dobrze się rusza, natomiast e, wszystkie kostiumy muszą być dla niej szyte i, e, i jakby schudła dwadzieścia kilo, to by dopiero było super. Ciekawa jestem, jak wy się na to zapatrujecie. Jaka jest wasza opinia? Czy pani Beata powiedziała prawdę w oczy, taką bardzo surową i bolącą wręcz, czy może też um, trochę chamsko wyjechała do niej, czy powinna się tak zachować, czy nie? I moja opinia na ten temat wygląda tak, że myślę, iż Dominika doskonale zdaje sobie z tego sprawę, jak wygląda i wie, jak wyglądała dwadzieścia kilogramów temu. Mm. I nie są jej potrzebne dodatkowe opinie, że byłoby lepiej, gdyby schudła. Ona na pewno wie, że byłoby lepiej e, ze względów zdrowotnych, natomiast dla niej, dla jej psychiki jest dobrze tak, jak jest teraz. Ona siebie akceptuje. I tutaj przychodzi temat pani Beaty. Czy pomimo tego, że Dominika głośno mówi, że wie, jak jest i że się akceptuje, to osoby z zewnątrz mają prawo publicznie aż tak piętnować e, jej wygląd?
E, czy pani Beata na przykład innej uczestniczce, bez różnicy komu, powie, no pięknie tańczyłaś, pięknie wyglądałaś, ale gdybyś była mniej ruda, to byłoby, zupe- to byłoby zupełnie cudownie, albo gdybyś przytyła, to byłoby już w ogóle super. Mnie to trochę boli, że jest taka kultura wyglądu. Dążymy do perfekcji, zapominając o tym, że w różnicach między ludź, w różnicach między ludźmi jest cała masa uroku i piękna. Ja mam takie mieszane uczucia. Dominice bardzo, bardzo kibicuję w tym programie i mam nadzieję, że zajdzie jak najdalej ze względu na swoje umiejętności. Mm. I wiem też, że telewizja nie jest dobrym medium do wychowywania społeczeństwa i nie z tego e, powinno się czerpać wzorce, natomiast miło by było uczyć ludzi trochę więcej tolerancji. Może dzięki temu na ulicach nas, osoby większe, nie spotykałyby bardzo często takie przykrości, jakie mamy. Ludzie oceniają nas po wyglądzie, to było, jest i będzie. Wynosi się to prawdopodobnie z domu. Ja nie wiem, mi jest ciężko powiedzieć, mnie zawsze mama uczyła mm, pokory. Zanim kogoś ocenię, mam spojrzeć dziesięć razy na siebie i przyna- przeanalizować, czy e, mogę powiedzieć jakiekolwiek e, negatywne słowo. Życzyłabym sobie, następnemu pokoleniu e, oraz wszystkim innym ludziom, żeby nikt nas nie oceniał po wyglądzie, żeby nie mówiono nam, że lepiej by było, gdybyś wyglądała na mniejszą, większą, mniej rudą, bardziej blond, bardziej rudą, mniej rudą, więcej czarną, jakąkolwiek. Dominika zatańczyła pięknie i uważam, że jej taniec powinien być oceniany, a nie jej waga. Szczególnie, że to jak się rusza pokazuje, że ona pracuje cały czas nad sobą, nie jest leniwą bułą siedzącą na kanapie, wcinającą chipsy z dipem, oglądającą e, telewizję i nic więcej nie robiącą, tylko jest to osoba aktywna. Uwierzcie mi, żeby to, jeżeli to byłaby leniwa buła, ona by się tak nie ruszała. Czyli to jest osoba aktywna, większa. Czy pani Beata miała w ten sposób e, prawo się wypowiadać? Według mnie nie. Mogła to ubrać w inne słowa albo powiedzieć to już z, poza kamerą. W ten sposób mam wrażenie, że chciała nadmuchać balon swojej osoby w mediach. Trochę zmienić swój może wizerunek. Natomiast również bardzo nie podoba mi się to, co serwuje nam internet, a szczególnie Facebook, w komentarzach pod postami o Dominice. Ludzie bardzo jadą na panią Beatę, że już jest za sędziwa na występowanie w telewizji, że No już nie będę używała tych epitetów, ale chodzi tutaj o pewien rodzaj niezbyt młodego drewna. Dla mnie to jest szczyt chamstwa, to co ludzie wyprawiają względem i pani Beaty, i pani Dominiki, więc ogarnijmy się, zastanówmy się, czy warto oceniać, czy chcemy być oceniani. Ja mam wrażenie, że w następnym programie, w odcinku pani Beata się odniesie do całej tej afery, ale czy tak będzie, to się okaże. Ja osobiście, tak jak mówię, Dominice bardzo kibicuję. Mam nadzieję, że zajdzie bardzo daleko, bo jest przesympatyczną osobą i z całą przyjemnością miałabym ochotę ją poznać e, i pogadać, jak to, jak to naprawdę było. Jestem również ciekawa Waszej opinii. Co uważacie, jak uważacie, czy pani Beata e, powinna w ten sposób wypowiadać się przed tak szeroką publicznością, czy było to w dobrym guście, czy też nie. Koniecznie napiszcie swoją opinię w komentarzach pod filmem. A tymczasem całuję Was, pa!